Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej darmowej produkcji na Steamie, a tak dokładniej w zapowiedzi. dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ma zostać wydana gra szyfrów. Wcielamy się w żołnierza w wojnie polsko-bolszewickiej. Głównie ma się ona opierać na zagadkach. E, powiem tak, bardzo się cieszę, że Instytut Pamięci Narodowej ruszył coś w kierunku, że hej, gry to jest też fajne medium, które może pokazywać historię Polski. E, lekko się obawiam, że e, może ich te zadanie przerosnąć, ale z drugiej strony mam ogromną nadzieję, że Polska będzie w stanie pokazać, że hej, mamy wspaniałą historię i zrobiliśmy fajną grę, zagrajcie i, i zobaczcie. Także, no cóż, zobaczymy, ja trzymam kciuki. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, pa pa.